No i mamy kolejny dzień. I już od samego problemu, od samego poranka są problemy.
I'm done. Should I do this now?
Oni głodują. Laboratorium nie, ja się zajmę jedzeniem. W ogóle czajcie to, że ten film oglądaliśmy se, nie? I on, <clears throat> jakby nasz bohater spał do 10 teraz, zamiast ten. Czyli to faktycznie miało wpływ na to, że oglądaliśmy film po 23. Trzeba zrobić te papki. No dzisiaj chyba cały dzień w bazie będziemy siedzieć i robić jedzenie.
All done. Should I take care of this now? Busy day, huh?
Kopalnia minerałów. Ja nie wiem, czym ty masz się zajmować, stary. Cieszy mnie to, że w ogóle chcesz się czymś zajmować. Przydzielone zadania. Kopalnie metalu, no bo ty musisz metal kopać. Wzbogaconych jest radioaktywne, tam lepiej nie siedź, stary. Kopalnia Rapidium. Możesz iść kopać Rapidium, stary. No substancje organiczne to sam nakopię. A Rapidium to faktycznie będę go potrzebować w dużych ilościach kiedyś na pewno. A jeszcze z górnikiem mam pogadać chyba. Oj, to nie będzie miła rozmowa. Tak mi się coś wydaje przynajmniej. Jak sytuacja z bólem? Daj mu piłkę. Dajmy mu najpierw... Nie, bo on jeszcze nie jest jakiś ultra zły.
How's that phantom pain of yours? Are you feeling any better?
No, I'm not. It's not going.
Tu potrzeba może miałbyś pomóc... Może moglibyśmy pomóc ci w ambulatorium. Kurde, to o wiele bardziej go zmotywuje, ale ja nie będę w stanie wybudować ambulatorium. W sensie będę w stanie, ale nie będę w stanie tam dać lekarza żadnego, no to... Ale ambulatorium chyba samo... No dobra, no niech będzie.
That's not good. Maybe you would benefit from a proper time there.
I teraz powie, że nie mamy ambulatorium.
Yeah. I'll sure appreciate it when the next surge of pain gets me.
Nie dawajmy mu piłki, póki nie jest zły, to nie trzeba. Nie trzeba, o to mi chodzi. Tu jest wyjście. Czy ja chcę wychodzić? Ambulatorium muszę zobaczyć, jakie jest drogie. Bo je możemy zbudować, ale pytanie, jaki koszt? Rafineria jest? Sypialnia, szklarnia, korytarz. Ambulatorium. 60 tych specjalnych materiałów. Można przetwarzać metale wzbogacone na metale i substancje organiczne, choć przetwarzanie tu zasoby często są radioaktywne i toksyczne. Nie, rafineria jest taka toksik trochę. Dobra, my potrzebujemy zdecydowanie nakopać se. W Rapidium ziomek jest, ja muszę iść do tej kopalni. Do której, no, tylko szybką podróżą da się dojść, bo są tutaj TT.
No dobra, wykopmy ile się da. Aż 60 jest tego potrzebne. To się nam nie zagresuje? Nie, to chodzenie pod kontrolą ma chyba tylko ułatwiać. To się nie przemieszcza nic z tych rzeczy.
You do know we're running out of radiation filters?
Jak kończą nam się filtry, jak mamy chyba jeszcze z dwa? Co to znaczy kończą się filtry? Nie zdążę tu nic przepracować. Dobra, powiedz mi, co to oznacza, że kończą nam się filtry radioaktywne? Nie tutaj. Przecież mamy ich jeszcze trochę. <clears throat> A, na 11 godzin. Ja, to faktycznie się kończą. Warsztat, no to trzeba coś z tym zrobić. Kopalnia, karetnie, czy to wiertła, to nie. Chociaż też się przyda, bo nie mamy w ogóle. Ech. Nie, no dobra, no to filtr raz, dwa. No to dwa tylko tyle mogę zrobić. Ile mam metalu? Za dużo, dobra, przydzielone zadania, trzeba to jakoś poprawić. Kopalnia minerałów, nie, kopalnia rapidium, kopalnia substancji organicznych, nie, niech górnik tam kopie, bo on będzie kopał lepiej. I kopalnia rapidium, czy my potrzebujemy w ogóle rapidium? No moim zdaniem nie, niech on kopie wtedy metal. No bo minerały też by się przydały, no ale na minerałach to ja mogę se stać, no już trudno. Kilka dni to zejdzie. Jan Technik, a naukowiec, kolejka pusta. No nie mogę pozwolić, by kolejka leżała pusta. No ale tylko to mogę zrobić. Poziom kubitów. Jak zwiększyć poziom kubitów? Przepraszam bardzo. Nie mają nic do jedzenia. Nie no, macie już do jedzenia rzeczy, nie? 10 papek jest. To jest w sumie mało. Dobra, czy ja będę w stanie pograć z tym ziomkiem? Ja z technikiem. Poziom umiejętności gracz zaawansowany, początku... Oho. No to świetny sposób na poprawę jego nastroju. Dawaj technika. Powiedz, że jeszcze będzie minigra jakaś do tego. A to są pewnie te elementy zręcznościowe. Granie z Alterem w piwnego ping-ponga w świetlicy to świetny sposób na poprawę jego nastroju. Jeśli wygrasz, Alter będzie zmotywowany. Jeśli przegrasz lub pominiesz grę, sprawisz, że Alter miło spędzi czas na zabawie. Wyceluj w kubek i przytrzymaj puść, gdy znacznik znajdzie się w różowym obszarze. Wyceluj w kubek i przytrzymaj puść, gdy znacznik znajdzie się... S. Szybki mecz, pomiń, nie no, gramy pełen meczyk. On jest zaawansowany, też pewnie trafi. Jak pod kątem jeszcze, ty. O dobra, Boże, do jakiegoś trafiłem. Nie do tego celowałem w ogóle. Jezu, to nie będzie proste. Gracz zaawansowany.
I got this.
On zmisował. Co za bocik w ogóle. Za daleko. O dobra, nie jest git.
Dobra, nie no, lecę z nim jak chcę. On nie ma szans w ogóle tutaj, nadziei nie ma.
Yes!
Kurde, dobry jest. Ale nie dość dobry. Nie trafię. O dobra, ty trafiłem. Dobra, pij więcej, tego jesteś jechany do zera, stary. On potrzebuje motywacji, więc chyba powinienem mu dać wygrać, czy nie?
Damn it.
Nie pamiętam. Nie pamiętam, co tam pisało. Dobra, bez skuchy żadnej, E. Jestem najlepszy w tą grę.
Fuck, yes!
No i muszę się nachlać. Dawać go do zera.
Way.
Co? No do zera miało być z nim. No nie wytrzymam. Czemu mi się łeb rozmazuje? Aha, czy ja jestem pod wpływem alkoholu już? Czy ja jestem mocno już? Jest zwycięstwo! Piwny ping-pong jest mój.
Not bad, man.
Motywacja. Dzięki za grę.
Thanks for the game. Yeah, you're not as bad as I thought. Maybe there's still potential in you, but you really need to stop doing whatever people want from you.
Trzeba było to zręcznościowe sobie wziąć, też trudno. Musisz przestać robić wszystko, czego inni wciąż nie możesz przeboleć Rapidium. Masz na myśli budowę świetlicy? Musisz przestać robić wszystko, czego inni chcą. To będzie złośliwe, mu chodzi na pewno o Arka.
Tell me you still can't get over that Rapidium arc. I'm telling you, I had no choice. Maybe that time you didn't, but most of the time, you do. I asked you for a dormitory, you built it. I asked you for a place to have fun, and here we are. Are you telling me I should have ignored you? No, man. No, I'm glad you did.
Dobrze, że tego nie zrobiłeś.
Just saying people are gonna want things from you. All the time. Just like that Maxwell guy and whoever else from earlier.
Fakty. Dlatego nie daję tamtemu leków.
You gotta learn how to say no sometimes. Because you'll never please everybody.
On mówi tak mądrze bardzo.
Even forget about yourself. Like with Dad? Yeah, sort of. I guess you're right.
Dzięki, zapamiętam.
I'll remember that.
Okej, achievement. Przyswój wiedzę technika asertywność. Nauczyłeś się asertywności. Czasem trzeba po prostu powiedzieć nie lub wyrazić swój punkt widzenia, nie rozwodząc się nad sprawą zbyt długo. Technik nauczył cię, jak sprawić, by inni nie wchodzili ci na głowę. O, i to jest 1, a czyli możemy mieć łącznie, czekajcie, bo tu można łatwo policzyć. To jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, no. To jest około 15 alterów. No dobra, 13 alterów, a jeszcze są w środku kółka. Ty, no to z 20 alterów można mieć w tej grze. Jezus.
No ile godzin jest ta gra? A z górnikiem teraz mogę, a jego wiedzę też będę mógł przyswoić? To, no dobra, już idę spać. Jutro cały dzień będę grał w piwnego ping-ponga. Wieczorem. No dobra, to co wieczór będę grał z jednym z nich w piwnego ping-ponga, no. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Te filtry muszę jeszcze wyprodukować rano. Kurde, dużo jest do zrobienia, bo muszę to ambulatorium zbudować mu. Ale bez filtrów baza nie postoi, więc też muszę filtry zbudować. Słońce jest daleko na całe szczęście. Zgaduję, że pewnie 20 dnia może słońce tutaj będzie pokazane dopiero. Dobra, trzeba filtry zbudować, mus to mus. Teraz przynajmniej o 7 wstaliśmy.
I noticed we're missing a few rad filters. <sighs>
No już nad tym pracuję. Boże, ile się robi. Ja tylko dwa filtry zrobiłem, a już mamy 13. Sprawdźmy ich stan. No ktoś muszę kogoś do warsztatu zatrudnić. Mam pomysł. A nie, bo on kopie tego. Co on kopie? On kopie metal, a ten kopie... I górnik co kopie? Substancje organiczne. Dobra, no to ja idę kopać wtedy tego. Tutaj nie da się przecież... Albo tutaj trzeba tędy iść. To tam jest przejście? Wait.
Huh. That must be another one of those cargo drops. Except that doesn't look like the crew's personal luggage.
A, tutaj bez kitu jest przejście. Uszkodzony chip znaleziony w zrzucie ładunku, może da się go naprawić. Tak, i to chyba będzie tam przejście.
Might be worth checking out.
Oj.
Huh.
Śledź?
Looks like some kind of device.
A, to chodzi chyba o ten chip.
Maybe there's a way I could use it.
Waliza. Lampa lawowa, karta kolekcjonerska. Zbierz. Dobra, tutaj jest ten.
Where'd my stuff land?
No to tutaj raczej... Tutaj jest na pewno jeszcze przejście, ale tutaj jest cały ten zakryte. Gdzie na? O! Tutaj jest więcej ich. Kurde, nie wiem, czy optymalną drogę, żebym wybrał sobie. Fuck, jestem zamykany trochę. O, cholipka. Okej, tutaj trzeba ostrożnie, biegiem. Okej. Metal wydobądźmy. Dobra, tutaj jest przejście jeszcze... Ja myślałem, że całą mapę w ogóle zwiedziłem, a tutaj widzę... Jeśli tu będzie coś do wydobywania, a ja nie mam wiertary i będę musiał tu iść... A nie, tutaj są znajdźki chyba tylko. Ludzie, którzy zawsze kończą za ciebie zadania. No te filmy będę oglądać dosłownie tylko w ostateczności.
Ah, another movie. This one Was actually on my pile of shame.
Kurde, to już trzeba iść na dłuższą wyprawę, tak mi się coś wydaje. Dobra, no nie będę kopał tych minerałów przecież cały czas. No górnika trzeba do tego zatrudnić. Ale to już od nexta górnik będzie. Ta, przepiszę chyba górnika, żeby on kopał te minerały. O, albo nawet będzie lepiej, bo ja sobie kopię w ten sposób minerały. A to daje zawsze o wiele więcej minerałów niż praca na kopalce. Git. Kurde, bo tu jest do rozwalenia, ja chyba nie mam cartridge, nie? Zero cartridge, no właśnie. Mogę sobie najwyżej sobie tu do góry wejść. A, pozdro, jak ja wrócę do bazy. Bez energii. O, Rapidium w ogóle. A tu jest całe złoże Rapidium. Nie wejdę tu, nie? A nie, dobra, wejdę. Tutaj nie wejdę. Okej, czyli na tą wyprawę akurat potrzebne są, jakby to powiedzieć, materiały, zasoby. No bateria na pewno jest potrzebna. Tutaj też do tej kopalni Rapidium będzie można iść, ale to... No żeby nakopać to Rapidium, to i tak będę potrzebował czasu więcej niż 18, bo to jest tragiczna godzina na kopanie czegokolwiek. Już tam idę tylko po to, by zwiedzić do końca mapę, nie?
Hey, is that one following me? What the hell?
Kurde. Fuck, za dużo tutaj tego jest. Fuck. Biegnij. Co to jest? Oho.
What is this? Another anomaly? Huh. It looks
Tajemnicze urządzenie, dalsza droga.
out of this world.
Dobra, ktoś mi tam powie, jak ja mam wrócić w 2 godziny do bazy? Przez tą drogę jeszcze? To chyba przez to, że ja ogólnie biegam w ich towarzystwie. Nie! A to mnie napromieniowuje po prostu bardzo. Ultra, tak. Dobra, elo, muszę dojść do tej kopalni górniczej. No tutaj jak chcę iść na wyprawę, to muszę zdecydowanie zabrać ze sobą, jak to się nazywa? Baterię. No najlepiej byłoby mieć tak z minimum 2 baterie. O Jezu. Bo w bazie się odpromieniuje, bo mamy filtr. Dobra, ty. Mamy dużo wątków teraz już. Mamy... A ja w ogóle od tego naukowca zapominałem cały czas odbierać tego. Jeszcze to, co nakopiemy, to nakopię.
Nie zdążę tego wykopać do promieniowania. Trudno. Nie mogę pracować, jak jest promieniowanie? Mogę. Git. I tak już jestem napromieniowany, to co mi tam szkodzi? Żyła internalu? Okej. Tak, wiem, że nie mogę przebywać na dworzu, bo umrę. Naukowiec. Trzeba z nim naukowcem na pewno pogadać. F, rozmawiaj. Z nim to długa rozmowa będzie. Odkryłem coś, nie mogę załatwić schematów kotwi. Odkryłem coś dziwnego.
I made a curious discovery. Another distortion? I don't know. It was different this time. It didn't look dangerous, no radiation. Actually, it didn't do anything. But it caught your attention.
Ciekawe.
It's like nothing I've seen before. It must have something in common with the other distortions. Question is, are they the cause or the reason of so much Rapidium?
Chciałbym lepiej je poznać.
I'd like to study them more. So would I. And for that, we'll have to design our own tools. Do you have anything specific in mind?
Będę mógł je łapać?
Let me think about it. I need to look through Professor Frankov's lectures, as well as notes from other expeditions. We have a theory. I just need to find a way to put it into practice.
Znalazłem kolejną anomalię.
I ran into another anomaly. This one was different. It was like this distortion was closing in on me, as if I was pulling it toward me. How extraordinary. Maybe its magnetic field is interacting with your suit. Yeah, well, running away from it was no fun.
Ciekawe.
Keeping clear of it is the only thing you can do for now.
No, wleciałem w jedną.
Let's keep collecting observations. I feel we're onto something groundbreaking.
Nie mogę załatwić schematów kotwi.
I'm not getting any connection from mining ops. Any idea how I can ask them for those blueprints? Didn't they push you to mine Rapidium? Report getting the job done, and someone will turn up. Trust me, I know how this company works. Okay, thanks.
Okej. <clears throat> Jeszcze trzeba pogadać z technikiem. Anomalia statyczna. Nie, ja chcę mapę badania. Misja. Narzędzie do analizy internalu. O, z miłą chęcią. Podręcznik, samouczki, baza. Gdzie jest technik? Technik jest w barze. Dobra, siema technik. Elo technik. Chcę z tobą pogadać na temat chipu. Daj mu lampę, znalazłem dziwne urządzenie.
Look what I found. Any idea what it could be?
Let's see. It looks like a qubit chip.
Jest! Chip kubitowy.
Qubit chip?
Będziemy mogli zrobić więcej klonów.
Yeah. Like an enhanced storage for quantum computing operations. It could be useful for increasing the efficiency of our QC unit. Not to mention accessing new tech in the research.
Mam go podłączyć. Pozwól mi zrobić kolejny. Wygląda na zepsuty.
That looks broken. Perceptive. A little love in the workshop should get it up and running. Gotcha. Thanks.
Daj mu lampę, odejść. Ale tajemnicze urządzenie. Wytwórz chip kubowy w warsztacie. Zbuduj arkę Rapidium i poproś o schematy Przepraszam bardzo, ale ja mam jeszcze prosić o... W sensie jeszcze kolejną markę? Opracuj narzędzie do analizy internalu. Za chwilę będzie 23, więc trzeba się sprężać. Maxwell. A ciekawe, czemu to jest po angielsku.
Hello, Mr. Maxwell?
Jan, have you made progress?
Yeah, I finally know how to get across. But I'm gonna need your help.
What can I do for you?
I need blueprints for superconductive bridge anchors from Project Versant.
Versant? But how do you know about that?
Jestem mądrzejszy niż myślisz. Jestem mądrzejszy niż myślisz.
I'm smarter than you think, Maxwell.
Well, you're familiar with aborted scientific programs unknown to the public.
Aborted? Are you sure?
Yes. Project Versant was terminated years ago due to lack of satisfactory results.
But didn't they come up with some tech useful for mining missions?
No. How would you even know what they were unless
No tak, nie mogli wymyśleć tych technologii.
an alternate version of you was somehow involved in it? Is it possible that someone from your crew remembers a non-existing technology?
No ale w tej rzeczywistości nie brała w tym udziału, więc nie wymyślili nigdy tej technologii.
That's amazing, Jan. You do understand what I'm saying, right?
Miałeś się nie dowiedzieć. Myślałem, rozumiem, że ci, który pracował przy tym programie, rozumiem, że nie masz moich schematów.
All I'm hearing is that you don't have my blueprints.
No, I'm sorry. They simply don't exist.
Nie istnieją.
But there is still something we can do.
What's that?
I have an idea. It's a long shot, but it might be all we have. Project Versant did leave behind unfinished drafts. Crisscrossed formulae, discarded calculations, the usual scribbles of a scientific stream of consciousness at work. For what it's worth, I'll ask Lucas to send it over to your terminal. Maybe that resourceful alter of yours can put it to good use.
Możliwe.
Oh, okay. It's better than nothing, I guess.
I have to say, Jan, I'm beginning to see more and more potential in this situation of yours. I hope we speak soon. Good luck, as always.
Jak zawsze powodzenia. Okej. Teraz czekajcie, bo w produkcji chip kwantowy. Kubitowy, no. Weź stać nas na niego, więc go od razu zakolejkuję. Jutro rano go instant zrobię sobie. No a teraz spanko chyba, nie? No bo ja tak naprawdę nie muszę siedzieć na koparze, bo mam od tego ludzi. Szkoda, że nie mogę tworzyć kilka tych samych alterów, no ale to jest jednak jakiś sens. Jeśli gra opiera się na tym, że nie może istnieć dwóch takich samych dosłownie Janów. Jan ogólnie... Czemu mu się pogarsza? A nie, oni się kłócą. Jezu, ja nie mam czasu na wasze kłótnie dzieci w kuchni, a nie tu. Co się stało? Odjebał w rękę? No ja... Trzeba mu było jednak dać te leki, ja no, albo zbudować ambulatorium. Ja.
What the fuck? Did you just chop your arm off? What's it look like? A fucking prank? I had to get rid of it.
Ja.
But why?
I co, twoja efektywność niby spadnie teraz, czy co się stanie?
It wasn't just in my head. It was real. Real pain, and I ended it. Like you couldn't. Ugh.
Aha.
Ugh. Just fuck off.
Daj mu piłkę? No chyba nigdy. Naukowiec, miejsce przygnębienia. Aha, nienawidzą mnie teraz wszyscy, tak? Mówię się o swoich schematach.
So, I have news about the anchor blueprints you asked for. I certainly hope so, because I just saw something come in from mining ops, and it looks like a bad joke. Did you precisely ask for bridge anchor blueprints?
Tylko tyle mogli nam zaoferować. Przykro mi, ale program, o którym mówiłeś, nie istnieje.
Sorry to break this to you, but the program you mentioned doesn't exist. This is all they came up with before they were terminated. Terminated? But why? Lack of results. Looks like they didn't get anywhere without that student of yours. Results, huh? You mean an outcome that only exists in my fake memories?
Mniej więcej.
No wonder what I got looks more like the musings of a madman than serious work. There's no way I can make anything out of it. We just don't have the time.
Wiem, że to niewiele, ale wierzę w ciebie.
Look, I know it's not perfect, but I believe in you. Just think, they came up with this thing only because you existed. It's gotta mean something. Well, if you put it that way, I can try.
Mogę spróbować.
Dobra, najpierw to zajmij się tego. Jeden z twoich alterów odnosi ciężkie obrażenia, jego stan pogorszy się do tego stopnia, że może umrzeć, jeśli nie otrzyma leczenia. No kurwa, ale ambulatorium ja nie mogę zbudować nawet. Chyba. Czy mogę? Buduj. 60, no przecież to jest... Tej nocy dostanę 20 na plus, dobra. Ale kurwa to Jan Górnik kopie, no to przecież ja, no dobra, to... Zbudujmy chip w tym czasie, on nie umrze na pewno. I muszę go pewnie umieścić w komputerze kwantowym, nie? Dostępne ulepszenie kubitów, poziom drugi, ulepsz. Achievement. Aha, miejsce kwantowe jest tylko +1, aha. Botania, strażnik, dyscyplinuje alterów w sali kontemplacji. Doktorzy. 8 razy szybciej leczy alterów w ambulatorium, szybciej przyrządza jedzenia. To mi się opłaca wziąć. Ja bym nic jeszcze nie brał. Kończy nam się ten, ile mamy jedzenia? Mało. Dobra, dzisiaj cały dzień będę chyba w bazie. Bo trzeba ogarnąć podstawowe rzeczy. Trzeba papek dorobić zdecydowanie. A to mi zejdzie pewnie długo. Co? Czym jest burza magnetyczna?
Shit. What the hell was that?
Łono, awaria? Nie, tylko nie łono.
Young, did you notice we're running out of repair kits? Damn it. We don't have enough radiation filters.
Jak to za mało? Auto uzupełnianie włączone, 6 godzin. Fuck. Doróbmy filtrów. No chyba dowcip. Czekaj, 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 produkcja, fuck. Produkcja, kuchnia, anuluj wszystkie papki. Teraz powinniśmy mieć na filtr radiacyjny. Nie mogę tak olewać jednak tego.
You want me to take care of this?
Kuchnia, awaria.
Command room's down. What next?
To jeszcze. Przecież dorobiłem filtr radiacyjny. Tak, idź na konserwację bazy. A nie, bo się nie skończył. Dobra, mamy filtr radiacyjny, teraz powinno starczyć. I tak chyba z bazy 12 godzin? Jesteśmy w dupie. Opracuj kotwę mostową. Zestaw naprawczy. No to...
Never thought I'd be so glad to see a sheep.
Burza magnetyczna? Nie powinno być ostrzeżenia, że będzie taka? Omów badania z naukowcem, a nie ma żadnych zadań związanych z burzą magnetyczną. Zestawy naprawcze. Dawaj. Mogę przejść. Dawaj, bo mi za chwilę cała baza padnie. Konserwuj tą bazę.
No to bez kitu, nie myliłem się. Nie wyjdę tej nocy z bazy.
Get rid of you.
Is it me or does it sound a bit official?
Burza magnetyczna. No to pewnie nakopali mi tych minerałów. No właśnie, gówno nie nakopali. Dobra, gdzie jest naukowiec? Naukowiec siedzi w laboratorium. Pójdźmy do niego. Nie chcę o tym rozmawiać podczas burzy. Odejdź. Bo jak ci w ogóle idą badania, stare? Kotwa mostowa. No chwilowo niepotrzebnie. Baza. Powiększenie bazy. Powiększa baza zapewnia więcej miejsca na moduły budowlane. Dodatkowo powiększa zbiornik z substancjami organicznymi do OGIT. Średni magazyn też będzie się przydatny. Jak substancje organiczne jeszcze nie mamy. Pylon centralny. Zmniejsza koszt energii przy wspinaniu się o 50%. Lepsze są skanery wzrasta do 8. Dobra, to weźmy to. Dobra, zakolejkujmy mu. A ja mogę iść po prostu spać podczas burzy? Rozmawiaj z technikiem. Odejść, on nic nie powie. No, czyli baza jest ogarnięta, skoro on nic nie robi, nie? Utracono sygnał. A to chyba spanko zostaje. Idę do Uwera spać, elo. Mam nadzieję, że jak wstanę, to nie będzie burzy magnetycznej. Przetrwaj burzę magnetyczną, o.